Czas na kolejny odcinek serii, w której odpowiadamy na Wasze pytania, które najczęściej przewijają się w rozmowach między nami pośrednikami a Wami, naszymi klientami. Nie przedłużajmy, losujmy i odpowiadajmy na nie i rozjaśniajmy newralgiczne kwestie.
Czy według Was w niedalekiej przyszłości jest możliwa e-sprzedaż nieruchomości? Tak, jak najbardziej. Myślę, że czasy kowida i lockdownu pokazały nam, że tutaj, jeżeli chodzi o sprzedaż nieruchomości, jest to jak najbardziej możliwe w internecie. Obecne środki masowego przekazu dają takie jak internet czy yy, kamery, dają nam możliwość tego, że jesteśmy w stanie zorganizować wirtualne spacery po mieszkaniu, jesteśmy w stanie nagrywać całe powierzchnie mieszkań, dzięki czemu Wy jako strona kupująca w tak trudnych czasach mogliście i możecie czuć się dalej bezpieczni. Więc jak najbardziej jest to możliwe.
Oczywiście wymaga to pewnego rodzaju legalizacji prawnej, natomiast no jakby technologie do tego są. Bardziej chodzi o chęci i przede wszystkim o przepisy prawne, które pozwolą na tego typu obrót. Odpowiedzmy zatem na drugie pytanie.
Dlaczego bocian? No więc tutaj kwestia jest prosta. Bocian jest taką nazwą, że jeżeli mówimy bocian nieruchomości, to ciężko jej nie zapamiętać.
Należy też pamiętać o tym, że bocian w starodawnych wierzeniach to była wróżba dobrego mieszkania, stąd po pierwsze chwytliwa nazwa, a po drugie i co ważniejsze, po prostu taka wróżba, która pozwala i daje pewnego rodzaju magię po to, żeby po prostu dobrze i fajnie mieszkać w nowych nieruchomościach nabywanych przez Was, naszych klientów. Dziękujemy za dzisiaj i do zobaczenia w najbliższym czasie.
Dziękujemy.